Kredyt na zakup sprzętu biurowego. Zakup nowoczesnego sprzętu biurowego może znacząco zwiększyć efektywność pracy w firmie. Dla wielu przedsiębiorców inwestycja ta jest niezbędna, jednak nie każdy dysponuje wystarczającymi środkami na zakup potrzebnych urządzeń od razu. W takich sytuacjach kredyt na zakup sprzętu biurowego staje się atrakcyjnym rozwiązaniem. Z artykułu dowiesz się, jakie kroki należy podjąć, aby skutecznie ubiegać się o taki kredyt oraz jak uniknąć typowych błędów. Wymagania do uzyskania kredytu na zakup sprzętu biurowego. Aby uzyskać kredyt na zakup sprzętu biurowego, niezbędne jest spełnienie kilku kluczowych wymagań. Przede wszystkim banki oczekują, że wnioskodawca posiada dobrą historię kredytową. To oznacza brak zaległości w spłacie poprzednich zobowiązań oraz brak negatywnych wpisów w bazach dłużników. Instytucje finansowe dokładnie analizują zdolność kredytową, co jest kluczowe dla decyzji o przyznaniu finansowania. Kolejnym ważnym wymaganiem jest dostarczenie dokumentów potwierdzających stabilność finansową firmy. Banki często oczekują przedstawienia sprawozdań finansowych za ostatnie 2 lata, a także informacji o bieżących kontraktach czy prognozach przychodów. W przypadku nowych firm może być wymagane dodatkowe zabezpieczenie kredytu, np. w postaci poręczenia lub zastawu na nabywanym sprzęcie. Ważnym aspektem, na który zwracają uwagę banki, jest również cel kredytu. Kredyt na zakup sprzętu biurowego musi być precyzyjnie określony pod względem przeznaczenia środków. Instytucje finansowe mogą wymagać szczegółowej specyfikacji sprzętu, który planujesz zakupić, a także wyceny przygotowanej przez dostawcę. Dobrze opracowany plan zakupu znacząco zwiększa szanse na pozytywne rozpatrzenie wniosku kredytowego. Jakie są koszty związane z kredytem? Koszty związane z kredytem na zakup sprzętu biurowego mogą znacząco różnić się w zależności od wybranej oferty oraz warunków rynkowych. Najważniejszym kosztem, na który warto zwrócić uwagę, jest oprocentowanie kredytu. Oprocentowanie to może być stałe lub zmienne, a jego wysokość zależy od wielu czynników, takich jak ocena ryzyka kredytowego czy okres kredytowania. Warto dokładnie przeanalizować, jaki wpływ na całkowity koszt kredytu będzie miała zmiana stóp procentowych. Oprócz oprocentowania banki mogą naliczać różnego rodzaju opłaty dodatkowe. Najczęściej spotykane to prowizja za udzielenie kredytu, opłaty za wcześniejszą spłatę, a także koszty związane z ubezpieczeniem kredytu. W niektórych przypadkach banki oferują możliwość zrezygnowania z niektórych opłat, jednak wiąże się to zazwyczaj z wyższym oprocentowaniem lub innymi mniej korzystnymi warunkami kredytu. Nie można również zapominać o kosztach administracyjnych związanych z obsługą kredytu. Banki mogą naliczać opłaty za prowadzenie konta kredytowego, za przesyłanie wyciągów lub za każdorazową zmianę warunków umowy. Wszystkie te koszty powinny być dokładnie przeanalizowane i uwzględnione przy podejmowaniu decyzji o wyborze konkretnej oferty kredytowej.
Jak wybrać najlepszą ofertę kredytową? Wybór najlepszej oferty kredytowej na zakup sprzętu biurowego wymaga porównania różnych propozycji dostępnych na rynku. W pierwszej kolejności warto zwrócić uwagę na wysokość oprocentowania oraz koszty dodatkowe, takie jak prowizje i opłaty administracyjne. Kluczowe jest, aby porównać całkowity koszt kredytu, który uwzględnia wszystkie wydatki związane z obsługą zobowiązania. Kolejnym aspektem, który należy wziąć pod uwagę, jest elastyczność oferty kredytowej. Dobre oferty powinny umożliwiać wcześniejszą spłatę bez dodatkowych kosztów, a także możliwość dostosowania harmonogramu spłat do aktualnej sytuacji finansowej firmy. Warto również sprawdzić, czy bank oferuje wsparcie doradcze i możliwość renegocjacji warunków kredytu w razie zmiany sytuacji rynkowej lub finansowej przedsiębiorstwa. Nie bez znaczenia jest także opinia innych klientów oraz renoma banku. Przed podjęciem decyzji o wyborze konkretnej oferty, warto zasięgnąć opinii wśród innych przedsiębiorców oraz sprawdzić recenzje i oceny banku. Dobrze jest także skonsultować się z doradcą finansowym, który pomoże ocenić różne oferty i wybrać tę, która najlepiej odpowiada potrzebom i możliwościom Twojej firmy. Jakie dokumenty są potrzebne do uzyskania kredytu? Proces ubiegania się o kredyt na zakup sprzętu biurowego wymaga zgromadzenia odpowiednich dokumentów, które będą potwierdzały Twoją zdolność kredytową oraz cel kredytu. Podstawowym dokumentem jest wniosek kredytowy, który zawiera dane dotyczące Twojej firmy, informacje o właścicielach oraz szczegóły dotyczące planowanego zakupu sprzętu. Wniosek musi być wypełniony starannie, ponieważ błędy lub braki mogą opóźnić proces rozpatrywania. Kolejnym istotnym dokumentem są sprawozdania finansowe firmy za ostatnie lata. Banki często wymagają bilansu, rachunku zysków i strat oraz informacji o bieżących zobowiązaniach finansowych. Jeśli Twoja firma jest nowa, możesz zostać poproszony o przedstawienie biznesplanu lub prognoz finansowych, które uzasadnią zdolność do spłaty kredytu. Dodatkowo, w zależności od wymagań banku, mogą być potrzebne inne dokumenty, takie jak umowy z dostawcami sprzętu, wycena zakupów, a także dokumenty potwierdzające prawo do prowadzenia działalności gospodarczej. W przypadku większych kwot kredytu bank może wymagać zabezpieczenia, np. w postaci poręczenia lub zastawu, co wiąże się z koniecznością dostarczenia dodatkowych dokumentów związanych z zabezpieczeniem kredytu. Jakie są warunki spłaty kredytu na zakup sprzętu? Warunki spłaty kredytu na zakup sprzętu biurowego mogą różnić się w zależności od wybranej oferty kredytowej oraz indywidualnych ustaleń z bankiem. Standardowo kredyt taki spłaca się w regularnych ratach, które mogą być stałe lub malejące. Wybór między tymi opcjami zależy od preferencji i możliwości finansowych przedsiębiorstwa. Raty stałe zapewniają przewidywalność, jednak mogą być wyższe na początku okresu kredytowania w porównaniu z ratami malejącymi.
Okres kredytowania to kolejny istotny aspekt, na który warto zwrócić uwagę. Im dłuższy okres spłaty, tym niższe miesięczne raty, ale jednocześnie wyższy całkowity koszt kredytu. Ważne jest, aby okres kredytowania dostosować do możliwości finansowych firmy oraz przewidywanego cyklu życia zakupionego sprzętu. Banki mogą oferować różne okresy kredytowania, od kilku miesięcy do nawet kilkunastu lat, co daje dużą elastyczność w planowaniu spłat. Często spotykanym rozwiązaniem są także opcje wcześniejszej spłaty kredytu, co pozwala na zmniejszenie całkowitych kosztów związanych z kredytem. Należy jednak dokładnie zapoznać się z warunkami wcześniejszej spłaty, ponieważ niektóre banki mogą naliczać dodatkowe opłaty za taką operację. Warto również upewnić się, że umowa kredytowa nie zawiera klauzul, które mogłyby być niekorzystne w przypadku zmiany sytuacji finansowej przedsiębiorstwa. Korzyści z kredytu na zakup sprzętu biurowego. Kredyt na zakup sprzętu biurowego przynosi wiele korzyści, zwłaszcza dla małych i średnich przedsiębiorstw. Jedną z najważniejszych zalet jest możliwość sfinansowania niezbędnych inwestycji bez konieczności angażowania własnych środków finansowych. Dzięki temu firma może zachować płynność finansową, co jest szczególnie ważne w przypadku dynamicznie rozwijających się przedsiębiorstw. Dodatkowo kredyt na zakup sprzętu biurowego pozwala na rozłożenie kosztów zakupu w czasie. Dzięki temu obciążenie budżetu firmy jest mniejsze, a przedsiębiorstwo może lepiej planować swoje wydatki. Możliwość rozłożenia spłat na dogodne raty umożliwia również elastyczne zarządzanie przepływami finansowymi, co jest kluczowe dla stabilności finansowej firmy. Kolejną korzyścią jest możliwość zakupu nowoczesnego sprzętu, który zwiększy efektywność pracy i konkurencyjność na rynku. Inwestycje w nowoczesne technologie mogą przyczynić się do poprawy jakości świadczonych usług lub produkowanych towarów, co z kolei może prowadzić do zwiększenia przychodów. Dzięki kredytowi firma może szybko zareagować na zmiany rynkowe i niezwłocznie wdrożyć nowoczesne rozwiązania. Jakie są najczęstsze błędy przy ubieganiu się o kredyt? Przy ubieganiu się o kredyt na zakup sprzętu biurowego przedsiębiorcy często popełniają błędy, które mogą prowadzić do odrzucenia wniosku lub uzyskania niekorzystnych warunków kredytowych. Jednym z najczęstszych błędów jest brak odpowiedniego przygotowania dokumentów. Niedokładnie wypełniony wniosek, brak wymaganych załączników lub błędy w dokumentacji finansowej mogą znacząco opóźnić proces ubiegania się o kredyt. Kolejnym błędem jest nieprzemyślany wybór oferty kredytowej. Wiele firm decyduje się na pierwszą lepszą ofertę, nie porównując jej z innymi propozycjami dostępnymi na rynku. Brak dokładnej analizy kosztów kredytu oraz warunków umowy może prowadzić do niekorzystnych zobowiązań, które będą obciążały firmę przez długi czas. Warto poświęcić czas na porównanie różnych ofert i skonsultować się z doradcą finansowym przed podjęciem ostatecznej decyzji.
Ostatnim z typowych błędów jest zbyt optymistyczne podejście do zdolności kredytowej firmy. Przedsiębiorcy często przeceniają swoje możliwości finansowe, co może prowadzić do problemów ze spłatą zobowiązań. Aby uniknąć tego błędu, warto dokładnie przeanalizować swoją sytuację finansową oraz zaplanować spłatę kredytu, uwzględniając różne scenariusze rynkowe i ewentualne trudności finansowe. Uzyskanie kredytu na zakup sprzętu biurowego może być świetnym sposobem na rozwój firmy, jednak wymaga starannego przygotowania i przemyślanego działania.